Życie ludzkie. Życie, które tak naprawdę jest jak rola grana w teatrze świata i to jeszcze do końca niewdzięczna rola, bo w sumie gramy ją bez wcześniejszego przygotowania. O motywie Teatru Świata, czyli Theatrum Mundi, możecie znaleźć informacje chociażby w lekturach Szekspira. Mianowicie w Macbecie, w akcie piątym, kiedy to Macbeth nazywa życie przelotnym półcieniem i nędznym aktorem. Możecie również znaleźć w Hamlecie Szekspira. Zresztą zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób główny bohater chciał udowodnić swojemu wujowi, że ten popełnił morderstwo na jego ojcu. Motyw Teatru Świata przejawia się także w utworach lirycznych, chociażby w utworze Jana Kochanowskiego jest to fraszka o żywocie ludzkim, mówiąca o nędznym losie człowieka, którego jak laleczki kukiełki wetknął w mieszek. Mamy Życie na poczekaniu Wisławy Szymborskiej, także o odgrywaniu roli w Teatrze Życia bez przygotowania. No i wreszcie Theatrum Mundi w lalce Bolesława Prusa, kiedy to właśnie Rzecki bawi się tymi lalkami i zabawkami, tworząc taką właśnie wersję Teatru Świata.